Gothic Remake to gra, na którą czeka ogromna część naszej społeczności. Jedni dopiero pierwszy raz będą mieli okazję przeżyć przygodę Bezimiennego, a drudzy będą mogli zobaczyć to wszystko w nieco innym wydaniu. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie głównie o tej grze, o moich oczekiwaniach oraz ogólnie o tym, jak to wszystko mogłoby wyglądać. Ja jestem GEEKeusz i serdecznie zapraszam Was na dzisiejszy materiał. Nim zaczniemy, chciałbym zaprosić Was na mój serwer Discord, na którym organizujemy różne eventy, w których możecie brać udział. Mieliśmy już kilka edycji quizów z wiedzy gothicowej, a teraz jeszcze co dwa tygodnie w piątki urządzamy sobie wieczorki filmowe. Aktualnie oglądamy Chłopaków z baraków. Także jeśli lubicie Gothica i chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje na moim kanale, to gorąco zachęcam Was do odwiedzenia mojego serwera. Zaczniemy może od pytania, które od dawna chodzi mi po głowie. Czy Gothic Remake odniesie sukces? Będąc z wami szczerym, muszę otwarcie przyznać, że nasza społeczność gothicowa to bardzo trudna grupa i wszystkim nigdy nie będzie dało się dogodzić. Jak wiecie, nie jest to żaden remaster, a remake, czyli gra zrobiona totalnie od nowa. Będzie dużo nowości, które mogły nie występować w oryginalnej odsłonie. Ortodoksyjnym fanom może się to nie spodobać, bo większość z nich jest przyzwyczajona do tego, jak to wyglądało wszystko w oryginale. Moim zdaniem remake Gothica nie odniesie takiego ogromnego sukcesu, jak niektórzy się spodziewają, bo może to być po prostu dobra lub przeciętna gra w tym świecie, który znamy z naszego dzieciństwa. Nie oznacza to, że gra będzie słaba. Po prostu myślę, że dla większości z nas oczekiwania wobec tego tytułu są zbyt duże, bo jedni chcą, żeby to było jak najbardziej zgodne z oryginałem, inni chcą po prostu cokolwiek otrzymać z uniwersum Gothica, a jeszcze inni chcą, aby świat gry został rozbudowany w każdą możliwą stronę. Dużym plusem będzie to, że dla nowych graczy będzie to dobra okazja, żeby poznać całą serię, bo wcześniej z różnych powodów nie mieli okazji lub chęci zagrać w oryginalną odsłonę. A to wszystko dzięki temu, że gra będzie dostosowana technicznie oraz graficznie do współczesnych standardów, więc więcej nowych osób może zapoznać się z tematem. Może być nawet tak, że pewna część sięgnie po klasycznego Gothica, żeby zobaczyć, jak to wyglądało w pierwowzorze. Jeśli chodzi o mnie, to cieszę się, że w ogóle ktoś zabrał się za to, bo uważam, że gra potrzebuje tego remake'u i myślę, że wiele spraw zostanie rozbudowanych, a dla takich twórców jak ja będzie dużo fajnych tematów do omówienia już po premierze gry. Co jakiś czas otrzymujemy różne rendery oraz pomniejsze informacje o tym, co się dzieje aktualnie przy projekcie. Uważam, że marketing stoi na wysokim poziomie, bo co jakiś czas odsłaniane są różne karty, które przykuwają naszą uwagę i odbijają się szerszym echem w sieci. Przykładowo, sytuacja z ogłoszeniem, że Kai Rosenkranz pracuje nad muzyką do remake'u. Gdy tylko to zobaczyłem, to od razu w głowie miałem taką wewnętrzną radość i spokój, jeśli chodzi o ścieżkę dźwiękową. Dodatkowo dochodzą do tego podcasty oraz ogólne podejście do społeczności, gdzie każdy z nas, dając swoje opinie, może czuć się słyszany i mieć wrażenie, że ma jakiś wpływ na to, co powstaje. Warto jeszcze wspomnieć o przedmiotach, które można zakupić ze sklepu T H Q Nordic. Od zawsze uważałem, że brakowało ciekawych fantów z Gothica.
Do tej pory jedyne źródło takich przedmiotów to byli fani, którzy często ogłaszali, że tworzą jakieś drewniane figurki, wisiorki czy inne rzeczy. Teraz mamy oficjalne bluzy, breloki, kubki, wycieraczki i tak dalej, które naprawdę są dobrze przygotowane. Jednak niezbyt podoba mi się ilość samych renderów i tego, co niektóre z nich przedstawiają. Mam na myśli to, że nie na wszystkie rzeczy, które zostają upubliczniane, patrzę maślanym wzrokiem. Mam też obawy co do stanu prac, bo do tej pory niewiele pokazali nam, jeśli chodzi o inne frakcje. Z nowego obozu nie przypominam sobie żadnej lokacji, która byłaby pokazana tak samo, jeśli chodzi o obóz bractwa. Udostępniane rendery w większości przedstawiają jedną rzecz, potwora albo jakąś postać. Nie jest to zła taktyka, bo mimo wszystko co jakiś czas na specjalne okazje dostajemy coś do wglądu i przy okazji zespół może monitorować, jak reaguje na to wszystko społeczność. Jednak dla mnie kolejna grafika jakiegoś potwora w ogłoszeniach jest dosyć męcząca, bo na przykład do takiego błotnego węża czy jakiegoś jaszczura podchodzę neutralnie. To nie jest coś, co koniecznie muszę zobaczyć przed premierą, bo nie zrobi mi to różnicy, czy zobaczę to teraz, czy później w grze i raczej nie będę się czepiał aż tak szczegółów. Co innego, jeśli chodzi o postacie, szczególnie te fabularne, bo tutaj faktycznie fajnie by było, żeby osoba, którą znamy z oryginałów, wyglądała podobnie. Chodzi tutaj o cechy szczególne, jakieś siwe włosy w paru miejscach, fryzura, blizny, rysy twarzy, kolor skóry i tak dalej. Oczywiście tak samo nie mam nic przeciwko renderom znanych nam miejsc z kolonii, bo to też miło się ogląda. W sumie zabawnie będzie, jak ktoś od nich obejrzy ten film i następna wrzucona grafika to faktycznie będzie coś z nowego obozu. Postanowiłem też powiedzieć o tym, czego oczekuję od tego tytułu. Częściowo mogłem o niektórych rzeczach wspomnieć już kiedyś, czy to podczas transmisji na żywo, czy też na innych moich materiałach. W każdym razie zacznę od tego, na czym najbardziej mi zależy. Na pierwszym miejscu stawiam zachowanie klimatu pierwowzoru. Teaser Gothica pokazał nam trochę zbyt kolorową kolonię, przez co nie było czuć tego mroku. Pierwsza odsłona, przynajmniej dla mnie, zawsze miała ciężki klimat, który budowany był przez muzykę, jak i całe otoczenie. Pamiętam też, że twórcy zastosowali się do tego, bo już teraz patrząc na niektóre screeny, które były udostępniane, widać, że gra ma trochę mniej jaskrawe kolory i jest bardziej ponura. Tak jak mówiłem, o muzykę jestem spokojny, więc tutaj nie spodziewam się jakiegoś zgrzytu. Zależy mi na rozbudowaniu wielu wątków, które w oryginale były zaniedbane. Chociażby wątek przyjaciół, który domyślam się, że jest bardziej wykreowany przez społeczność, bo postacie w oryginale miały dosłownie kilka kwestii dialogowych na krzyż. Mimo wszystko chciałbym bliżej poznać tych bohaterów, dowiedzieć się więcej o ich przeszłości lub ogólnie o okolicznościach, przez które trafili za barierę. Myślę, że rozbudowa charakterów byłaby też dobrym pomysłem. Tak jak mówiłem na ostatnim filmie, ingerencja w charaktery to jest stąpanie po cienkim lodzie, bo tutaj łatwo przedobrzyć. Jednak chodzi mi głównie o to, żeby każda z postaci miała jakieś swoje cechy charakterystyczne, dzięki którym będziemy daną postać lubić lub nie lubić. Oprócz tego jest więcej wątków, na przykład postać Neka, która może w zamyśle Piranii miała nie być niczym istotnym, ale sama historia i ogólnie podejrzane zachowania złego wskazują, że kryła się za tym jakaś większa intryga. Mamy jeszcze chociażby możliwość rozbudowania wątku związanego z zadaniem pod tytułem Nieznajomy i zbieraniem chromaninów. Jak jesteśmy przy zadaniach, to warto wspomnieć o pustce, która była w oryginale od drugiego rozdziału.
Chciałbym, żeby Gothic Remake dodał nam trochę nowych questów, które będą równomiernie rozprowadzone na przestrzeni całej gry. Zależy mi też na tym, aby postacie wyglądały dobrze i spójnie z tym, co widzieliśmy w oryginalnej grze. Nie chciałbym powtórki sytuacji z Gothica trzy, gdzie Vatras nagle zmienił kolor skóry, ale o to raczej jestem spokojny, patrząc już na rendery, jakie zostały upublicznione. Na koniec jeszcze powiem, że miło by było, gdyby wszystkie rzeczy wycięte z oryginału znalazły się w grze. Mam tutaj na myśli chociażby podziemne miasto orków, ale też wiele innych miejsc, o których mogliśmy gdzieś słyszeć lub widzieć w plikach gry. Siedząc już tyle lat w community i obserwując różne Discordy i fora, zauważyłem, że ta społeczność w pewnym stopniu ma zamknięte głowy i nieczęsto chce wychodzić poza schemat. Nie jest inaczej w przypadku Gothic Remake i oczywiście nie mówię o wszystkich osobach, ale no jest ich całkiem sporo. Każdy oczywiście ma prawo mieć swoje zdanie na temat produktu, który powstaje. Jednak zauważyłem jedną rzecz, chociażby na przykładzie renderów, które otrzymujemy, że niektórzy potrafią przyczepić się do najmniejszego szczegółu, przekreślając tym samym cały projekt. Takie sytuacje się zdarzają, ale na szczęście rzadko. Ja do ortodoksyjnych fanów nie należę, ale też poniekąd rozumiem ich obawy i zachowania. Dla większości z nas jest to gra dzieciństwa i niektórzy na tyle mogą się z nią utożsamiać, że każda nowa rzecz, która ma ingerować w coś, co zostało wykreowane, nawet jeśli to było dziurawe, powoduje niesmak. W każdym razie, jeśli chodzi o reakcję społeczności, to widzę, że dużo osób jest zadowolona, że w ogóle cokolwiek powstaje z tej serii. Wiecie, oprócz Gothica jest dużo więcej starych gier, które zasługują na remake i na nasze szczęście jedną z tych gier, która akurat powstaje, jest właśnie Gothic. Spotkałem się z wieloma opiniami osób, które nie grały za bardzo w klasycznego Gothica i okazuje się, że wiele takich graczy odrzuca właśnie drewniany gameplay. Teaser był wielkim zaskoczeniem dla wszystkich. Niespodziewanie dostaliśmy informację, że coś takiego powstało, bo w żaden sposób nie było to wcześniej zapowiadane. Po tylu latach fajnie było pobiegać po takiej odświeżonej kolonii, ale tak jak mówiłem wcześniej, dużo rzeczy tutaj nie pasowało. Absurdalny pożar na placu wymian, Bezimienny, który komentuje wszystko, co widzi na swojej drodze, a nawet właśnie te wspomniane wcześniej jaskrawe kolory. Gothic Remake stara się przygotować nas na wszystko, co zobaczymy w grze, podając nam na tacy grafiki ze zmianami, których doświadczymy w finalnym produkcie. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie komentarz czekam na Gothic Remake, a ja przypnę wam serduszko. Jeśli chodzi o temat filmu, to zachęcam was do zostawienia oceny i podzielenia się waszymi odczuciami co do przedstawionego tematu. Może macie inne zdanie i jakieś swoje fajne obserwacje, którymi warto się podzielić, bo może wywiąże się z tego jakaś fajna dyskusja. Nie przedłużając, dziękuję wam za uwagę i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!